Okej, siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Andrew i dzisiaj sobie zagramy w Open Beta, czyli Battlefield 1. O ile w ogóle... Aha, no dobra. Dobra, zagramy, już myślałem, że nie zagramy. Dobra, zobaczymy, jak tu się gra. No jak na razie wszystko ładnie, pięknie chodzi. Podoba mi się już. Tylko no tą grę jest... Czy zrobili... O kurde, tam jest snajper. Zrobili z tej gry takie, o, nie wiadomo co to jest. Ale tak naprawdę jak już tak trochę pograłem w tą grę, chociaż mam dopiero pierwszy level, <laughs> to no nie jest tak fajnie nawet, no. Nie, może innym się będzie podobał ten klimat i w ogóle.
We have armed objective apples.
A kurwa, wracaj tu, gnojku, no. Bęk, o shit. Nie, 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 dobra, teraz już się nie mogę wycofać. Aj! Dobra, jest. To ho, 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 ho. No dobra, mamy już drugi. To jednak coś o tej grze wiem.
The enemy has defused objective.
<laughs> Nie, no, <laughs> nic nie wiem. <laughs> Kurwa. Ale fajnie się jeździ tymi czołgami, to mi się podoba jedynie, tak. A w strzelaniu to jestem chujowy jak barszcz. Jakie wybuchy, co to ma być? Podoba mi się też, że można... Ten koń coś dziwnego teraz zrobił strasznie. Podoba mi się, że można naprawiać samemu, to mi się bardzo podoba i nie trzeba wychodzić tak jak w trójce na przykład. Dobra. Hit! Serio? Hit tylko? Wiesz, w prawdziwym życiu jakbyś tak dostał na mordę takim czymś, to byś leżał jak szmata, no. A tutaj był czołg wrogi. Ja jedynie w tej grze mam szansę, jak jeżdżę jakimiś pojazdami tak naprawdę. <laughs> Inaczej jestem taki słaby, że może lepiej tego nie oglądać. Dobra, weźmy mu przy... Co? Co? <laughs> Nie! Nie, nie siądzie, nie siadło! A, tu gdzieś mi wjechał, kurde. Jest. O Boże. Nie siadło. Chodź, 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 chodź. No kurwa, jakbym go teraz nie zabił, to bym się zdziwił, naprawdę. Dobra. O, w ogóle 4 HP mam, ale fajnie. Aha. A mogłem wysiąść, Boże święty. Nie pomyślałem, kurde, bele. A idźmy w ogóle na piechtaka, kurde. Zobaczymy, jak to będzie się grało na tym piechtolocie. Ale ja będę słaby, ja pierdzielę, zobaczycie.
Ja to bym od razu się do tamtego pojazdu, co był tam. <laughs> Ale nie no. Trzeba też pokazać coś. Ale nie no, jak ja nikogo nie zabiję, Boże, tam jest jakiś snajper. O, kurwa.
We have armed objective butter.
Ten AIM. Czy to jest motor? Nie, to... Nie, nieważne, nieważne, tego nie było. Albo wytnę to, o. Tak będzie najlepiej. Kurwa. To była armata chyba. Nie wiem, teraz już tak nie myślę o tym. O Boże święty, nie wiem. <laughs> Kurwa. Ach. Weźmy może snajpera. Może tym coś ustrzelę. Kurde! Do dupy. W ogóle łopatę będę miał. Kurwa, co? A, no tak. No, dobra. Dobra. Ja jestem snajperem, a nie czołgisterem. O kurwa, to... Ale realistyczne to. Wszedłem w kolce, zadałem mi damage. No cholera, tego to bym się już nie spodziewał. O kurwa, panie. Jednak coś tam szylą, ale to ze snajperki to... To tak trochę nietrudne to było. Nie wiem, ktoś teraz do mnie pierdyknął i to za mną, a tu jest czołg. O Boże, ale poleciałem! Kurde, ale mi przyfasolił. A jak ja w tamtego typa tak mu w plecy strzeliłem, to on chyba nawet wtedy nie dostał żadnego damage'u. Das ist Katastrophe. W ogóle z tej strony... Co to kurwa jest? Nie, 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 no bez jaj. Ja nie będę jechał takim czymś. Ja myślałem o czołgu, a nie chyba pojeździe, który musi mieć strzelca, żeby jeszcze strzelać. Ja chciałem jechać i strzelać, a nie, kurde.
The enemy has defused objective apples.
O kurwa.
We have armed objective apples.
Przewypierdzielando stąd. Dobra, weźmy jakoś tutaj coś zróbmy. O kurwa, dobry jestem. Już żem wystrzelił w powietrze, jak typa nawet nie widziałem. Ale tu jest typek, o Boże. O Boże. Boże. No <laughs> jak on był kurwa za mną. No <laughs> nie. Ej, czołgi dwa są jakieś. To my weźmiemy sobie... Nie, no tego wezmę. Ten będzie kurwa do... Aha. To... Aha. Ja czekajcie, bo mi się coś tu chyba...
What? Dobra. I nieważne.
Attack the new objective.
Nieważne. To jest czołg. Tego nie lubimy, bo to jest duże cacko. Kurwa, bo zaraz kichnę. No nie. Kurwa, kichnąć chcę w spokoju. W ogóle regeneruj się, meinen HP. Gdzie? Kurwa. Ale keczupu mam na twarzy, ho ho ho! Kurwa, tyle keczupu miałem. Jeszcze mi tylko... A, kurwa, ci pomogę. A, chuj, nie. Ogólnie to tak, zawsze na tamtej górze coś się działo. O, jest ty chyba ktoś. Kurwa, tam gdzieś ty. O kurwa, o kurwa. Nie, keczup! Znowu keczup na twarzy. Kurwa, tam jest ty, patrz.
We have armed objective apples.
O kurwa. Ty dostał. Co? Za 94 dostał? No według mnie to był taki picobello magnifique headshot. No ale nie było takie. Gra zobaczyła. Andrzej, chuj ci w dupę. No dzięki. O kurwa. Nie, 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 nie. Kepuczu już mam za dużo. Ja nie chcę teraz.
The enemy has defused objective apples.
O tu, tu. Widziałem cię. Poraszujemy snajperem. Kurwa, jakie to jest inteligentne. Nie, kepucz! O kurwa. Ja pierdolę. Dobra, chyba muszę wziąć coś lepszego. A może lepiej by było, jakbym wyszedł z tej gry. Kurwa. Mniej strat by było. <laughs> Nie no, kurde. Ty, ale tak szczerze, to kurwa, tu jest czołg. Tak szczerze, no już we mnie? Tak szczerze, to mam no 50 albo 60 FPS-ów, więc nie jest źle. Ale kurwa jebany debil kampi, no. I kurwa ma kolegów. No niestety. Chuj z tym, że on kampi, on ma kolegów. <laughs> Ja nie mam kolegów i nie kampię. Kurwa. Jak być wyruchanym dwa razy. <laughs> No kurwa! Co ja mam zrobić, jak ja nie mam nawet czym tego czołgu rozdupcyć? A jolo, kurwa. A, tak też robili na wojnie. Kurwa, masz chuju. Ale ty tak... O, nie trafił ty. A dobra, trafił jego kolega chyba nawet.
Ej, kurde. No, poszedł mnie pozbierać pewnie. <laughs> Albo zobaczyć, czy miałem zegar. Przecież ja miałem to do wysadzania, ty. O kurwa. Nie grałem tą klasą trochę, to zapomniałem. No ale ja jeszcze tak, ani razu w tej grze nie uleczyłem nikogo oprócz tą aptę. Dobra, grajmy, kurwa, a nie pierdolę. Chodzi o to, żeby pokazać tę grę z jak najlepszej strony i przy okazji siebie. <laughs> Gry nie pokażę z najlepszej strony i siebie też nie pokażę z najlepszej strony.
We have armed objective butter.
Oczywiście, kurwa, głowa. To było chujowe, bo on stał. Kurwa, kepucz znowu będzie. Nie, nie chcemy kepuczu.
Enemy has defused objective butter.
Kurwa mać. Ja pierdzielę. Ty, kolegów ma tam. A ty kurwa, patrz jak go trafię. A może jednak nie trafię. O kurwa. Chuj, to nie CS. Nie CS, tylko Rust. O ja pierdolę! <laughs> Myślałem, że to poleci tutaj. Enemy hit! Dobra, leży. Co to tak napierdala, ty? Tam jest jakaś armatu... O kurwa. No nie wiem, zewsząd mnie atakują. Mam coraz więcej keczupu na twarzy, a to mi się nie podoba. Dobra.
We have armed objective apples.
Kurwa, miałem skupienie i nikogo nie było. Ty, tu ktoś jest, patrzcie. No kurwa. Zakład, że go nie trafię. No kurwa, no jak tak będę robił, to... Ty, kurwa, to był czysty strzał. O kurwa, zastanawiam się. Enemy hit? Ja pierdolę. Nie no, grajcie w tą grę, żeby się powkurzać trochę. Ja papier. Według mnie to już dawno powinien dostać.
The enemy has defused objective apples.
Ej, bo my to przegramy, pany. A to nic nowego, nic. Nic nowego. Zginąłem znowu, kurwa. Nawet do tego czołgu nie podejdę. Tak. Jezu, ale mi ciarki przeszły, ty. Zimno. A no tak. Ty, a ja bym sobie czołgiem zagrał. Nie wiem, kurwa, w ogóle, ale kurwa czołg.
Ja pierdolę. Dziury jak na polskich drogach, ty. Nic się nie zmieniło. <laughs> Można powiedzieć, że mapa cały czas ta sama. Jaki w Polsce, taki tu. A nie wiem, gdzie ja teraz kurwa jestem, tak szczerze. Nie no, wysadzić to mnie raczej nie wysadzą. Chyba, no nie? Chyba że wezmą przy okazji jakiegoś typa, który będzie mógł mnie wysadzić. O, już wracam, panie. Tylko weź no... O kurwa, przecież to ma boczne działa, no tak. Granat. A widziałem go! Widziałem granat. Tylko kurwa wsteczny mam coś za wolny. Ja chcę tym. Light tank. Jest. Kurwa, idę ci wpierniczyć. Znowu dziury. A, tak trochę już nauczony Polak, że bokiem pojechać trzeba. Mniejszy upadek będzie pojazdu. Ale idę ci nakopać do dupy, synek. Wyjeżdżam i trafia. Szkoda, że dopiero teraz. Dobra, co? Tylko 15? To ja go nigdy tak nie zniszczę. 20. No dobra. Chociaż. <laughs> Gnoje? Teraz ja tu rządzę, kurwa. Jedziemy na nich. Jak będzie wojna i zobaczycie jakiegoś Andrzeja, co popierdala czołgiem, to ja. Jaj, gnoj tutaj normalnie, zara. Do pionu ustawię, tylko kurwa to był typek, o ten. O, dwóch nawet! I ty, zginęli? No właśnie, jaki chuj ty. Cwany. Pomyślałby, że...
We have armed objective apples.
Ja papier, nie widzieliście tego. Szybko ładuj to, bo siarę będę robił. Nie widzieli? Dobra, jest, leży. No kurwa, ty. Co to tak długo się przeładowywuje? A w ogóle ja punkt przejmuję, czy nie?
The enemy has retrieved objective apples.
Co ty myślałeś, że cię synek nie widziałem? Jest tak, góra. Wypierniczaj. O ty kurw, te gnojku. Co za ludzie ty. Ja pier papier. No what the hell.
We have armed objective apples.
A to ja to przejmuję. Tylko. A może... Ja nie wiem, jakie są przyciski. Ej, pomóżcie mi. O kurwa. Ja pier papier.
Jak to? Aha, enemy hit tylko, spoko. O Boże, to było głupie strasznie. Ja pierdol. Ale w ogóle ja nie wiem, gdzie ten team. Ja tu ładnie, kurwa, czyściłem, a tam jest snajper. A najlepiej snajperem wyeliminować snajpera. No. Tyle powiem. W ogóle dziwna muzyczka jest. Nie wiem, czy to się czasem nie kończy. <laughs> A, no właśnie. No i porażka. Jakoś tam przerobię, będzie victory. No ale z mojej strony to na dzisiaj tyle. Myślę, że się dobrze bawiliście tak samo jak ja. Kurwa, co to tak głośno? No i dzięki, trzymajcie się i na razie.